Ile ludzi chodzi, to <laughs> może wilków nie będzie, co? Już myślałem, że lipa tutaj będzie, ale widzę, że jest bardzo, bardzo ciekawie. O, i takie większe to można by było od razu zbierać. Dobrze, że nożyk mamy. Jakby jakieś cygany chciały zabrać kurki, to będę miał się czym bronić. O, zobacz, czekaj, czekaj, pa, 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 pa. Podnosimy i cyk, i jest. O, i rośnie sobie. Jedna sztuka i tam druga jest. Dobra, weź to postaw, tak jak było. Żeby ściółki nie popsuć. <laughs> Leśnej, niech sobie rosną dalej. Tak już wychodzę, patrzę, patrzę, tutaj bam, wśród tych jak rośnie. Tutaj jagódki były, a zobacz, o jakie. O, patrz, jedna tutaj ładnie rośnie. Czekaj, patrz, i tutaj jeszcze dwie. Te tutaj jak z obrazka wyglądają. Także można tutaj powyciągać. O, jeszcze jedna. O. A tam jeszcze jedna się trafiła. Ty, ale poszło. Gdyby tutaj przyszedł za 2 dni, to albo bym coś znalazł, duże sztuki, albo już bym nie znalazł żadnej. Dobra, wrzucamy to. Czekaj, bo gdzieś widziałem jeszcze tutaj coś rosło. Niedużego, ale jest. O, tutaj taka mniejsza. Tu mało to zostawię, ale tą mało wezmę. No już mi się pojawiła, to też jest za mała taka. Niech sobie rośnie. Najwyżej przyjdziemy tu jutro. O, mało bym nie zdeptał. I już troszeczkę jest. Tą to zdeptałem. Czekaj, bo tu mrówka jakaś łazi. Jest coś jeszcze? Nie ma. No to nieźle, powiem ci. I kurek się nazbiera. Pamiętacie, jak podnosiliśmy tutaj ten patyczek? Odszedłem kawałek. No i gdzie to teraz jest? A, tutaj. I zobacz, pa. Jakie dwie ładne. O. Nawet więcej niż dwie. No to kolejna rośnie. Można popatrzeć? Można. Dobra, jest ok. Dobra, idziemy dalej, patrzymy. Musi widocznie tutaj nikogo nie było, bo tak sporo w jednym miejscu to by ich nie rosło. <laughs> Więc mamy przewagę. Pamiętaj, wspierając kanał nawet symboliczną kwotą, masz dostęp do filmów, które jeszcze są nieopublikowane i które są niewidoczne dla wszystkich, także serdecznie polecam. Patrz, już myślałem, że to prawdziwek z daleka. Biegłem pół lasu. <laughs> O, widzę kolejne. Rozglądałem się tutaj.
Ale myślę, idziemy tutaj. No i tak patrzę, weź się, Jarek, rozejrzyj. No i już znalazłem parę sztuk. I teraz trzeba patrzeć, żeby tylko nic nie podeptać. Bo jak już jest jedna, one mają taki wyrazisty, ładny kolor, nie? Kurki. Dawno ich nie było. Powiem ci, brakowało mi kureczek. O, czekaj, przyjdziemy tutaj i zobacz. O, hops. Hops. W plecy się gałęzie wbijają. Ciekawe, czy coś jeszcze tutaj jest. Rozejrzymy się wspólnie. Jak coś znajdziecie, to mówcie. Najwyżej przyjadę tutaj jutro. Jak obejrzycie to. Na razie wiadro. <laughs> Wiadro. Trochę tego towaru jest. No już na jajecznicę jest, także nie mam co tutaj płakać. Tu jest kolejna, ale tym razem taka mała. Ale jak się po nią schylałem, to już znalazłem kolejne dwie, także idziemy po następne. Chyba że będzie trzy. Nie, nie ma, dobra. Coś tutaj widziałem. O, zobacz. Jest. I dalej gdzieś jeszcze tam coś rośnie. Także idziemy, sprawdzimy. O, i nawet więcej niż ten dwie, bo tutaj jedna rośnie. O, tu leciałem po tą. I już jak tą wyjmuję, to już widzę kolejne ładniejsze sztuki, bo aż dwie. I to takie, wiesz, sporawe, także no te to są ładne. O, dawaj, wyciągamy je. Op. O. <laughs> Ale jazda. Dobra, wyciągaj, wyciągaj kureczki. Będą na jajecznicę. Tutaj można się teraz rozejrzeć. I bardzo dobrze, że to zrobiliśmy, bo zobacz, jest kolejna kureczka. O, aż sobie zdjęcie zrobię. Tu jeszcze rosną, zobacz. I tu. <laughs> Trafiłem na gniazdo. I tam chyba. O człowieku, dobra, wyrywaj, bo to szkoda czasu. Zaraz jakiś grzybiarz przyjdzie, będziesz miał kurki. O, idziemy tak. O, dobra. I tutaj pod spodem są takie dwie małe. Je zostawimy, niech sobie rosną.
Tutaj taka większa. Proszę bardzo. Tutaj też potrójne uderzenie nawet bym powiedział. Hops. To jest grzyb na grzybie, także to weź no sieć. Weź no z powrotem tam sobie sieć. Bierzemy następne. O, kucniemy, jak już tu jesteśmy. O, tutaj chyba jakaś większa rodzinka jest, zobacz. Jest kolejna kureczka. Tutaj mamy kolejną. Ta to taka trochę podgniła, to niech sobie rośnie. Tutaj wyciągniemy, czekaj. O, dawaj ją wyciągaj. Hops. Bardzo ładna kurka. I jeszcze tutaj rośnie. O, tą zakrywamy. Idziemy dalej. <laughs> Tak to ja lubię zbierać. O, ta jest ładna taka. I tutaj też. O, jest następna. Następna kureczka. O, bardzo ładnie. Może jeszcze coś tutaj rośnie. Trzeba się rozejrzeć, czy tutaj w pobliżu nic nie ma. Bo zazwyczaj w takich stanach to można znaleźć jeszcze więcej. Już jak ci się trafiają takie kurki, wiesz, że tu zbierasz, tu już trochę jest tego tematu, to człowiek zapomina, że jakieś wilki są w lesie. To jaka kurka wyrośnięta. Co to jest za kurak?